Witam Was bardzo serdecznie w 2025 roku. Jakiś czas zastanawiałem się, w jaki sposób kolejny rok otworzyć, jakim filmem powitać Was w 2025 roku. No i pomyślałem sobie, że no mamy jednak okres zimowy, w związku z czym fajnie by było pokazać Wam przedstawicieli różnych gatunków dzikich zwierząt w takiej zimowej, leśnej scenerii, tak, żeby ten film był magiczny, abyśmy pięknie rozpoczęli ten nowy rok, czego Wam oczywiście życzę, żeby ten rok był wspaniały, piękny, żeby zdrowie, szczęście i los Wam sprzyjały, żebyście byli otoczeni wartościowymi i wspaniałymi ludźmi. Także takie życzenia ode mnie i pozwólcie, że będę Wam mówił, co dzieje się na ekranie, bo to wszystko jest bardzo ciekawe. Już widzimy łosia, który troszkę ślizga się na tej zamarzniętej kałuży, no bo mamy tutaj lód. Ale oglądając ten film, zwróćcie uwagę na wszystko, co się dzieje wokół zwierząt. Tyle białego śniegu. Ten las jest po prostu magiczny. Wszystko w ciągu dnia, no gdzie tych kolorów jest mnóstwo, to wszystko tworzy taki magiczny efekt. Łania patrzy prosto w obiektyw, patrzy, co to takiego. Wilk węszy, sprawdza, kto tutaj był, na jego nosie pozostał śnieg, a za nim tego śniegu mnóstwo, nawet na gałęziach, które leżą gdzieś na drugim planie. No to jest po prostu magia, ale to nie wszystko, bo na deser, na koniec tego filmu zostawiłem ujęcia po prostu niesamowite moim zdaniem. I niesamowity jest również ten młody samiec, piękny jeleń, który mam nadzieję, że w przyszłości będzie potężnym, dorodnym samcem, który będzie pięknie w lesie ryczał podczas rykowiska, ale do tego momentu jeszcze daleko, mamy początek roku. Postawiłem jednak na taki moment, żeby świeciło słońce, no bo słońce i śnieg to jest po prostu coś fantastycznego. Jak dodamy do tego las i dzikie zwierzęta, no to mamy po prostu bajkę. Przyroda pełnej okazałości, coś cudownego. Sarna z pierwszego na drugi plan i to ujęcie jest po prostu perfekcyjne. Po przewróconym drzewie przechodzi rudy lis. Strąca ten śnieg, który na tym drzewie leży. Na drugim planie młode drzewa, przysypane, całe białe. Jeszcze wpada od lewej strony troszeczkę słońca. No, po prostu byłem zachwycony, kiedy to nagrałem. Ale to nie wszystko. Na koniec zostawiłem coś Co aż trudno opisać. Wszędzie śnieg, na pierwszym planie sarna, na drugim planie słońce podświetla korony młodych drzew, a nad tym wszystkim zachodzi złote słońce. I w ten sposób rozpoczynamy nowy rok. Oczywiście wkrótce kolejne filmy. Działam prężnie, motywacja jest ogromna, także nic, tylko się cieszyć. Subskrybuj, to zupełnie nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.